Cześć, jestem Bartek ze Skalnika, prezes. Dzisiaj, jako że zbliżają się święta, przygotowałem dla Was propozycję prezentu. Jednak jestem Mikołajem i w związku z tym przygotowałem dla Was cały worek propozycji prezentów, jeżeli nie macie swojego pomysłu na prezent dla swoich bliskich. No i co? Najlepiej trzymać się klasyki, w związku z czym kosmetyki Bond to jest najlepsza propozycja dla Was. Jeżeli jeszcze nie macie, no na pewno macie już kosmetyki, zestaw kosmetyków Bond, to dajecie je swoim bliskim, ale jeżeli chcecie dać coś innego, ale również klasycznego, no to skarpetki, a jeżeli skarpetki, to tylko Smartwool i tylko z wełny merynosa, bo kto daje merynosa, ten ma do prezentów nosa. Macie już dwa prezenty, czyli skarpetki i kosmetyki Bonda, no ale na pewno macie wielką rodzinę, dlatego potrzebujecie tych prezentów więcej. Kolejna propozycja ode mnie to termos. Taki termos latem sprawi się jako doskonałe naczynie do przechowywania zimnego piwka. Tylko trochę mały wybrałem jak do piwka latem. Ale również przechowacie w nim zimą ciepłego grzańca, tak aby mógł Was raczyć przez długie godziny. No ale żeby sobie takiego grzańca otworzyć, wypadałoby mieć wielofunkcyjny nóż. Mają takie noże otwieracze do wina, także do tego piwka latem. Mają też wiele innych funkcji, ale kto by właściwie tego używał. Gdy po takim grzańcu idziecie po górach, no może się zdarzyć, że gdzieś się potkniecie, więc apteczka to doskonała kolejna propozycja na prezent. Jak wiadomo, różnica między brawurą a bohaterstwem jest cienka jak plaster. Otwarcie grzańca to nie wszystko. Jak wiadomo, grzańca trzeba zagrzać. I dlatego kolejna propozycja na prezent to kuchenka turystyczna. Na takiej małej kuchence każdy turysta będzie w stanie zagrzać sobie właśnie grzańca lub bigos zabrany z domu. Po takim pysznym grzańcu święta lubią się przedłużyć na przykład do pasterki, dlatego, żeby wracać w nocy bezpiecznie z pasterki, warto mieć czołówkę. Jak widać, można ją założyć nawet na czapkę Mikołaja, a już na pewno na każdą głowę outdoorowca. Ostatni pomysł na prezent, jaki dla Was przygotowałem, to bryloczek do kluczy. Ha! Żartowałem, to są detektory lawinowe. Można ich jednak używać właśnie jako bryloczka do kluczy i wtedy łączymy przyjemne z pożytecznym. Jeżeli zgubimy klucze, szukamy ich za pomocą detektora, a jednocześnie ćwiczymy poszukiwanie ludzi zaginionych pod lawiną. To już wszystkie prezenty, jakie dla Was przygotowałem. Mój worek z prezentami jest już pusty. Jeżeli szukacie więcej inspiracji na prezenty, zajrzyjcie na naszego bloga, znajdziecie tam artykuł o prezentach dla wspinaczy i turystów właśnie. Jeżeli do końca nie będziecie zdecydowani, co wybrać, możecie skorzystać z kart podarunkowych na naszej stronie, a jeżeli prezent się nie spodoba, macie 30 dni na zwrot towaru. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmie.